Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na kartę dnia na piątek, osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Karty potasowane, wylosowane i zobaczmy, co mamy po drugiej stronie. Dziewiątka pucharów i Nelly i Nora. Super, słuchajcie, bardzo fajne karty. Yy, ciąg dalszy, jakby przedłużenie tej dwójki pucharów, ale tutaj w związkach nikt nam do szczęścia nie będzie potrzebny. Absolutnie. My sami sobie jutro jakby będziemy stworzycielami własnego szczęścia. Myślę, że karta dziewiątki pucharów powie nam o dobrym samopoczuciu jutro, o cieszeniu się życiem, o tym, że nasza wyobraźnia będzie fajnie pracowała, że okaże się, że rzeczywiście gdzieś wewnątrz będziemy może nie tyle fantazjować, ale myśleć o tym, jakie życzenia chciałbym spełnić w swoim życiu, jakie marzenie mam, które chciałbym zrealizować i będę tutaj jasno i klarownie jakby chcieć je zmaterializować. Tutaj mamy też Jowisza w rybach w dziewiątce pucharów. Jowisz jest planetą radości, optymizmu, obfitości, dobrobytu. Dodatkowo Jowisz lubi wszystko powiększać, więc jutro możemy mieć taki czas, że będziemy też powiększać jakby swoje zasoby materialne. Jakby będziemy chcieli też utrzymać stan rzeczy, w której, w którym jesteśmy, w tych emocjach ciepłych, miłych i sympatycznych. Kochani, Jowiszem rządzą, Jowisz rządzi znakiem ryb, jest władcą znaku ryb, ale i też Neptun jest władcą znaku ryb. Więc tutaj jakby te dwie planety, ja bym powiedziała, że ten Jowisz w rybach będzie bardzo mocno mówił o tym, że będziemy chcieli być jutro w pełnej harmonii z, ze wszechświatem, w pełni szczęścia, że będziemy jakby odczuwać ten dzień o wiele cieplej i z większą czułością, z większymi emocjami niż dotychczas. Kochani, w pracy mogą to być szerokie kontakty z ludźmi, to mogą być też rozmowy, miło spędzony czas w ogóle z ludźmi zawodowo. Normalnie jest to pewnego rodzaju moment wytchnienia, więc możemy odpękać osiem godzin roboczych, przyjść do domu, wyluzować się, poleniuchować i znaleźć dla siebie właśnie ten moment wytchnienia. To jest czas, który możemy przeznaczyć dla siebie albo na siebie. Poczujemy się jakby, poczujemy jakby takie zadowolenie z życia, satysfakcję. Coś nam się tutaj może rzeczywiście powieść, może rzeczywiście Coś, trafi się jakiś fart, spełnimy jakieś życzenie swoje jutrzejsze. Kochani, dodatkowo do tego ta karta w związkach, mówiłam Wam już to, bo nie wiem, czy mówiłam, w związkach może mówić o tym, że nikt nam do szczęścia nie jest potrzebny, bo sami, sami potrafimy sobie to szczęście, to szczęście zapewnić na ten dzisiejszy dzień. Na pewno jest tutaj bezpieczeństwo, jest tutaj też harmonia pewnego rodzaju i czerpanie przyjemności z życia. Czerpanie przyjemności z życia. To taki dzień, ja, ja go tak widzę, ja go tak po prostu, ja go tak po prostu widzę. To są przyjemności, z których możemy jutro korzystać. No właśnie, i teraz mamy jeszcze kartę Nelly i Nora, która mówi: dobra konwersacja jest pokarmem dla duszy, więc nie zapominajmy o tym jutro, żeby otworzyć się na innych ludzi, żeby też mm, porozmawiać z innymi ludźmi, bo możemy się czegoś dobrego dowiedzieć o sobie albo o sytuacji, w której y, obecnie jesteśmy. Może też, y, kochani, y, warto by było utrzymywać kontakty jakieś biznesowe y, z y, potencjalnymi współpracownikami, y, czy też y, kontrahentami, o tak bym to ujęła, które mogą nam zapewnić jakieś ułatwienia, mogą nam wspomóc naszą pracę i mogą nam zapewnić jakiś plus w biznesie. Tak, tak sądzę. Kochani, bardzo fajna karta, bardzo fajny dzień przed nami, ten piątek. Ja myślę, patrząc na tę kartę, którą tutaj mam przed sobą, ja myślę, że tak naprawdę możemy jutro też materializować to, co mamy w wyobraźni, bo ja tu widzę kulę, ja tu widzę świecę, więc może pewna jasność w nas się też obudzić, obudzić. Nasze myśli yy, mogłyby być jasne i, i miłe, dobre, po to, żeby yy, ten Jowisz nas właśnie mógł wspomóc w kierunku tego, czego, co chcemy osiągnąć. Tak bym to ewentualnie ugryzła. Myślę, że dobrze to, myślę, że dobrze to ujęłam. Kochani, w każdym razie życzę Wam jutro odpoczynku, przyjemnie, przyjemnie spędzonego czasu, bo w końcu zasłużyliście na to, o tym też mówi dziewiątka pucharów, w końcu zasłużyliśmy na odpoczynek i stabilizacji. Nie zapominajcie o tym, że wszelkiego rodzaju przepych, czyli na przykład jeden kieliszek wódki więcej albo jedna, jeden hamburger więcej może nas zaprowadzić w zupełnie inne miejsce, więc to sobie odpuszczamy, ale też dogadzajmy sobie chociażby nawet poprzez fajne rozmowy z innymi ludźmi. Możemy się tutaj przy tych rozmowach poczuć dowartościowani albo rzeczywiście pomóc sobie w jakichś sprawach czy sytuacjach, w których obecnie tkwimy. Kochani, to by było wszystko na piątek. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.